O kurwa. Ja
No! Powiedz, że to nagrałeś, proszę.
Nagrałem to.
No! To pierdol... Dobra, bo ja widziałem, że on stoi, nie?
Ej, co się stało?
I ja chciałem sobie jebać obok niego. No to...
Mnie zsunęło z góry. Ten korzeń dupł mnie w ten korzeń, nie?
I wyjechał.
A ja myślę, ja spadłem z tego kłada, widziałeś? Ja się normalnie...
Kierę wygięło.
Nie, nie zdupiło. <laughs> Coś ci kuźwa zrobił.
To już było wcześniej. Ja myślałem, że ty kurwa stoisz, nie?
Ja też myślałem, że stoję, a mnie zaczęło kurde ślizgać na dół.
Nie, zauważyłem. Szybko, ale nie zdążyłem.
Jeszcze tu zadupcyłem.
Dobrze, że się składem kurwa nic nie stało. Ten szrot to tam chuj.
Chyba nic.
Kurwo,
Ja pierdzielę.
<laughs>